Wszystkie szkoły w Jeleniej Górze otrzymały takie ule. Po co? Po to, żeby dowiedzieć się, jak ważne są pszczoły, żeby samemu brać z nich przykład i być w szkole pracowitym jak pszczoły, ale przy okazji, żeby je pomalować, promując ekologię, pszczelarstwo, a najlepsi pewnie otrzymają fajne nagrody.
Dlatego postanowiliśmy ogłosić konkurs, aby przybliżyć dzieciom i młodzieży pszczelarstwo, przypomnieć, jak ważne są pszczoły, jakie mają znaczenie dla naszego środowiska i dla nas wszystkich. Dlatego zapraszam do udziału w konkursie. Trzeba tak pomalować, żeby zachęcić pszczoły, żeby tu przyszły i zamieszkały.
Zespół Szkół Rzemiosł Artystycznych ma ten zaszczyt honorowego patronatu nad konkursem, dlatego bardzo serdecznie zapraszamy wszystkich uczniów szkół podstawowych. Cieszymy się, że możemy wziąć udział i przygotować taki piękny, pokazowy ul właśnie na potrzeby tego konkursu. Serdecznie zapraszamy.